Jeśli kiedykolwiek dotkniesz któregoś z tych zwierząt, biegnij ile sił w nogach i wołaj o pomoc. Na Ziemi żyje około 8 milionów gatunków zwierząt, choć nikt nie zna ich dokładnej liczby. Jedne hipnotyzują olśniewającym pięknem, inne odstraszają surową brzydotą. Ale pozory mylą. To, co wygląda niewinnie, bywa śmiercionośne, a to, co wzbudza grozę, może okazać się całkiem nieszkodliwe. Spójrz choćby na tę z pozoru uroczą gąsienicę. Jej ciało okrywa puchate karmelowe futerko, przez co przypomina miniaturowego chomika wygrzewającego się na słońcu. Pod miękką kołderką kryją się jednak setki mikroskopijnych kolców wypełnionych jadem, które potrafią powalić dorosłego człowieka. Zapamiętaj więc jedno. W królestwie zwierząt wygląd rzadko zdradza prawdziwą naturę. Przekonasz się o tym już za chwilę. Przed nami 5 najpiękniejszych, a zarazem najbardziej toksycznych zwierząt na Ziemi. Zapraszam do oglądania. Fletowiec kapturowy zamieszkuje Nową Gwineę oraz sąsiednią wyspę Japen. Z wyglądu przypomina naszą wilgę zwyczajną. Sylwetki obu ptaków są podobne, lecz różnią się barwami. Wilga lśni jaskrawo-żółtym upierzeniem, a tułów fletowca jest rdzawo-pomarańczowy. Niby niewielka różnica, ale nie daj się zwieść pozorom. Pióra i skóra fletowca są nasycone batrachotoksyną, jedną z najsilniejszych znanych trucizn. Gdy zaatakuje go drapieżnik, toksyna działa błyskawicznie, blokuje kanały sodowe w błonach komórek nerwowych i mięśniowych, nie pozwalając im się zamknąć. Wtedy neurony tracą zdolność przewodzenia impulsów, mięśnie wpadają w ciągły, sztywny skurcz, a serce zaczyna bić chaotycznie lub całkiem się zatrzymuje. Jeśli drapieżnik chwyci ptaka pyskiem i wchłonie dużą dawkę trucizny, paraliż i śmierć mogą nastąpić u niego w ciągu kilku minut. Ale dlaczego fletowiec jest tak toksyczny? Okazuje się, że sam nie wytwarza batrachotoksyny. Badacze byli w szoku, gdy odkryli, że ptak ładuje się śmiercionośną trucizną, zjadając niepozorne chrząszcze, w których wykryto rekordowe stężenie tej samej substancji. Pewnie teraz zastanawiasz się, czy toksyna fletowca zagraża również człowiekowi. Zwykłe muśnięcie piór nie dostarczy dawki groźnej dla życia, choć wywołuje bolesne mrowienie i drętwienie skóry. Jednak warto zachować ostrożność. W 2025 roku europejski zoolog badający ptaki w dorzeczu rzeki Sepik przeniósł fletowca gołymi rękami. Kilka minut później wystąpił u niego ostry paraliż palców utrzymujący się przez kilka godzin.
Ta nietypowa gąsienica doczekała się memicznego przezwiska Trump Pillar, ponieważ jej puszysta grzywka kojarzy się internautom z grzywką prezydenta USA. Występuje głównie w Ameryce Północnej i Południowej, zwłaszcza w ich ciepłych rejonach. Larwa motyla wygląda niewinnie, lecz pod miękkim futerkiem skrywa mikroskopijne kolce połączone z gruczołami jadowymi. Przy dotknięciu każda igiełka wstrzykuje mieszankę ostrych białek, enzymów wywołujących stan zapalny oraz kwasu mrówkowego, tworząc supertoksyczny koktajl uznawany za jeden z najsilniejszych wśród gąsienic. W przeciwieństwie do fletowca, ta gąsienica stanowi realne zagrożenie dla człowieka. Jej ukłucie powoduje natychmiastowy, przeszywający ból promieniujący do pach i pachwin. Zaczerwienienie i obrzęk mogą utrzymywać się od kilku godzin do tygodnia z często towarzyszącymi nudnościami, skurczami brzucha i krótkotrwałymi objawami wstrząsu. Toksykolodzy zalecają natychmiast usunąć kolce taśmą klejącą, schłodzić miejsce lodem i sięgnąć po leki przeciwalergiczne. Gdy ból nie ustępuje, podaje się dożylnie silne opioidy, np. morfinę. O toksyczności tej gąsienicy przekonała się 5-letnia dziewczynka, która bawiła się na placu zabaw w przedszkolu w Teksasie, gdy włochata gąsienica spadła z drzewa prosto na jej ramię. Od razu poczuła palący ból, a opiekunowie wezwali pomoc medyczną. Tego samego roku 15-letni chłopiec podczas rodzinnych prac porządkowych w ogrodzie na Florydzie otarł nadgarstkiem o ukrytą w liściach gąsienicę. Poczuł gwałtowny, silny ból, a wysypka rozniosła się aż po klatkę piersiową. Chłopiec szybko trafił na ostry dyżur. Ta żaba zamieszkuje jedynie wybrzeże Kolumbii. Mierzy zaledwie 5 cm, a błyszczy ostrzegawczą kanarkową żółcią. W jej skórze kryje się blisko 1 mg batrachotoksyny, tej samej substancji, którą gromadzi fletowiec, lecz w dawce wystarczającej, by uśmiercić dorosłego człowieka. Żaba nie wytwarza jadu samodzielnie. Podobnie jak fletowiec ładuje się nim, zjadając toksyczne chrząszcze. Mutacje w jej kanałach sodowych sprawiają, że pozostaje całkowicie odporna na własną broń. Nie bez powodu drzewołaz złocisty nosi angielską nazwę Poison Dart Frog, dosłownie trująca żaba od strzałek. Indianie Embera, od wieków zamieszkujący wilgotne lasy Kolumbii i Panamy, wykorzystują jad drzewołaza do polowań. Wcierają truciznę ze skóry żaby w groty dmuchawkowych strzałek, dzięki czemu trafione zwierzę ginie niemal natychmiast. Batrachotoksyna zachowuje zabójczą skuteczność na takich strzałkach nawet przez kilka miesięcy.
Ten uroczy ślimak zamieszkuje Indo-Pacyfik. Osiąga 2 cm długości, a w sieci zyskał sławę morskiego króliczka. Na pierwszy rzut oka wygląda jak puchata kulka z czarnymi uszkami i białym futerkiem, lecz to tylko złudzenie. Uszy są w rzeczywistości rinoforami, czyli czułkami węchowymi. Futro tworzą setki mikroskopijnych brodawek rozlokowanych wokół czarnych kropek, które pełnią funkcję receptorów dotyku. Pod puchatym futerkiem kryje się złożony arsenał chemiczny. Ślimak pożera trujące gąbki i magazynuje ich toksyny w swoim ciele. Więc jeśli drapieżnik połknie króliczka, toksyna błyskawicznie paraliżuje mięśnie jego gardzieli, zmuszając agresora do wyplucia zdobyczy. Dla człowieka kontakt z tym ślimakiem jest praktycznie niegroźny. Co najwyżej może wywołać lekkie podrażnienie skóry. Ale uwaga, połknięcie tego mini królika powoduje silne skurcze i wymioty. Lepiej trzymać się od niego z daleka. To nietypowe zwierzę można spotkać w Australii i na Tasmanii. Wygląda jak połączenie kaczki, bobra i wydry, a mimo to jest ssakiem, który składa jaja. Samce mają na tylnych łapach rogowe ostrogi połączone z gruczołami wydzielającymi peptydową toksynę, aktywną głównie w sezonie godowym. Dziobaki wykorzystują ostrogi do walk terytorialnych z innymi samcami. Niestety ukłucie jest niebezpieczne dla człowieka. Jad wywołuje natychmiastowy przeszywający ból oraz masywny obrzęk utrzymujący się tygodniami. Najgłośniejszy incydent z udziałem dziobaka wydarzył się w 2023 roku na Tasmanii. 62-letnia kobieta podniosła z rowu rzekomo rannego samca dziobaka, a zwierzę wbiło ostrogi w jej prawą dłoń. Kobieta opisała ból jako najgorszy w życiu, porównywalny do wbicia noża. Po 2 godzinach trafiła do szpitala z bardzo wysokim ciśnieniem, masywnym obrzękiem i bólem ocenionym na 10 na 10. Mimo przyjmowania silnych leków, napady bólu wracały jeszcze przez kilka miesięcy. Nasze zestawienie dobiega końca, ale jeśli chcesz poznać najgroźniejsze stworzenie oceanu, koniecznie obejrzyj odcinek o kubomeduzie, który właśnie wyświetla się na ekranie. I oczywiście subskrybuj kanał Dzika Planeta, żeby nie pominąć kolejnych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym filmie.